I uwaga, konie ruszyły. Złapał start Faghelaed, on przez moment prowadził, ale już zmienia go Secret Gold. Tam do przodu przeszedł mocno Big Luck. I Big Luck prowadzi ten wyścig. Na drugim miejscu Secret Gold. Na trzecim Ice Flurry, tu już jest Faghelaed. Jest tam także Paker. Stawkę zamykają Tybet oraz Devona. Mocne tempo, pół zakrętu. Nadal prowadzi Big Luck. Big Luck na drugiej pozycji Ice Flurry. Jest tam także Faghelaed. Jest także Paker, który przesunął się większym kołem do przodu. Ostatnia Devona, ale na prostą wyprowadzi Big Luck. Big Luck polem rozpoczął finish Paker, także Ice Flurry środkiem toru dobrze finiszuje Secret Gold, także Tybet po bandzie Faghelaed. No, kilka koni tutaj jest w walce. Faghelaed, Faghelaed prowadzi dwieście metrów przed celownikiem. Jest na pierwszej pozycji. Kto tutaj zaatakuje jego prowadzenie? Faghelaed utrzymuje prowadzenie. Secret Gold polem Tybet. I za chwilę celownik wygrywa Faghelaed, drugi będzie Tybet, trzeci Big Luck, czwarta Secret, czwarta Secret Gold, pozostałe konie, a ostatni Paker.